Witajcie na kanale Marcysia i Spółka. W dzisiejszym odcinku moim celem będzie to, aby zdobyć emeraldy, więc nazywam świat Emeraldy. Okej. Okay. Daję na normalny, no i tworzę świat. Ogólnie myślę, że jak nie będzie ich w wiosce, przeszukam tak z dwie wioski, jak nie będzie w żadnej wiosce, no to po prostu wtedy się wkopuję i może znajdę. Wiem, że na górze w tych terenach jest ich najwięcej. Okej, zrespiłam się na polance, to znaczy, że tutaj dookoła może być wioska. Jakby była, to to byłby dość duży farcik, bo akurat no, potrzebuję wioski, nie będę ukrywać, że nie. Siemka, świnka. No chodź tu. W sumie będę mogła też zacząć szukać potem po jakichś piramidach. No ale mam nadzieję, że znajdę się tym najłatwiejszym sposobem, czyli mimo wszystko jednak we wiosce. Biegniemy. Oczywiście jak chcecie więcej Minecrafta, to zostawcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał koniecznie z dzwoneczkiem, po to, aby nie ominął was żaden mój nowy filmik. O, krowa. Dobra, cześć panie, panie lub pani krówko. A nie, pani. Panie krówko. Okej. No ile ona ma żyć? Ja nie mogę. No co ty robisz? Spoko. Biegniemy. Ogólnie widzę, że tu jest jakieś morze. To znaczy, no, że pewnie będę musiała tam wypłynąć. No dobra, najpierw znajdę jakieś drzewo, zrobię łódkę i myślę, że tam popłynę. Może w sumie znajdę jakiś statek, mapę skarbów, skarb. Chociaż na to naprawdę nie jest wielka szansa. Albo pójdę zaraz sobie tam o w głąb. Jak tam nic nie będzie, no to wiecie. Wypływam po prostu. No i okej, zrobię sobie podstawowe itemki. Okej, widzowie, mam już podstawowe itemki. I tutaj sobie zaznaczyłam miejsce, gdzie jest węgiel, bo dokopałam się również do węgla.
Nie, czemu ja niszczę siekierą ziemię? Dużo jest tu tego węgiela, <laughs> więc myślę, że mi na długo starczy. Tak obstawiam, że będzie tutaj tak z dwadzieścia węgla, bo tam jest jeszcze dalej. Także tak z dwadzieścia myślę jest. Okej. Ile ja mam na razie? trzynaście. Dobra, może jednak nie być dwadzieścia. Zależy czy... Oj, tutaj jeszcze jest. No to może, nie wiem. Tak szczerze, totalnie nie wiem. Jeszcze? To może nawet i trzydzieści dropnie, kurczę. W ogóle fajne jest to, że jak się kopie węgiel, to level po prostu się podnosi. Mam już trzeci. Nieźle. W ogóle <laughs> mam już dość wyczerpany kilof, a to dopiero nie, niedużo skopałam, ale tak na szczęście to kamienny kilof się bardzo łatwo robi. Dobra. Chyba to wszystko jest, tak mi się wydaje. Bo tu już nie ma. I mam trzydzieści osiem węgla, o matko. Sporo bym powiedziała, sporo. Mech. czternaście bruku, tak odpowiednio. No i dobra, idę dalej. Yy, to gdzie chciałam pójść? Aha, tam. Zabiję owe-, owieczkę, żeby mieć łóżeczko na kolejną noc. O ile w ogóle wiecie. Uda mi się znaleźć tyle owiec, żeby mieć łóżeczko. Owiec. O, widzę tam jakiś kamion. Kanion chyba. Zaraz tam pójdziemy, tylko najpierw właśnie, jak już mówiłam, zbierzemy tą wełnę, która nam potrzebna jest. Hmm. Podejrzewam, że tu się jakaś jeszcze na pewno zrespiła. No właśnie, tam o.
Na hita padła. Lol. Dobra. No to sobie robię. O nie, czemu ja zamiast łóżeczka zrobiłam patyki? Dobra, nieważne. Idziemy zerknąć, czy tam czasem nie ma czegoś ciekawego. Okej, muszę ostrożnie. Matko, przez chwilę już myślałam, że tam spadnę. Czekajcie, sprawdzam, czy gdzieś tam jest woda może. Ajajaj, widzę, że jest dużo zombiaków. Nie wiem, czy jest sens ryzykować, żeby tam iść. Bo tak na pierwszy rzut oka nie widzę tam nic ciekawego. O, oprócz tego żelaza. Więc wydaje mi się, że tak szczerze to sobie odpuścimy. Jedyne co to właśnie skopię to żelazko. A tak to już tam nie będę się pchała. Tylko jedno, no dobra. Idę stąd. Dla mojego własnego bezpieczeństwa. Tylko, o nie, nie starczy mi bloków, żeby tam wrócić. I tu pojawia się problem. Ale spokojnie, poradzę sobie. Jakoś. Jakoś na pewno. Dobra. Myślę, że tyle powinno starczyć, aby wrócić tam. dwadzieścia jeden, no spoko. Okej, muszę to skopać. Dobra. Lecimy dalej. Hura, już prawie się wydostałam. I myślę, że jednak mądrzejszą opcją będzie po prostu tam do morza iść. Ale może zrobimy to po nocy, bo widzę, że już zachodzi słońce. Także nie wiem, może wejdę na tą górkę.
No i nazajutrz będę płynąć tam. W ogóle już ten filmik trwa dziewięć minut, a nawet nie jestem na tropie żadnego emeraldzika. Także to trochę jest problem, ale dobra. Lol, czarna owca. I biała owca, czarny i biały. Aha, super, muszę jeszcze skopać drewno, które jest dopiero tam. Nie no, po prostu pięknie. Jak mi się ten challenge uda, to, to będzie piękne po prostu. Piękne. Naprawdę. Dobra, dobrze, że chociaż tutaj jest. Skopię całe to drzewo, tak o, żeby mieć jeszcze na później trochę. Dobra. Pięknie. I lecimy. Jak ja zgubiłam ten crafting, to ja nie wytrzymię. Okay. Jest, na szczęście. I teraz co robię? Łopatka i łódka. Pięknie. Wejdź na pokład. I robimy swim. Tu, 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 tu. Ogólnie muszę się patrzeć pod swoje nóżki. Czy to jest biom śnieżny? Naprawdę. Ja nie mogę. Tak konkretnie nie mogę. Nigdy nie wiem, jak na bedrocku się niszczy tą łódkę. No zniszcz się, no weź. Moja łódka się zepsuła. Pomocy. Łódka. Łódka się zepsuła. O. Czy ja mogę postawić łódkę na lodzie i płynąć? Bo tak niezbyt wiem. Czekajcie. O matko, ale się ślizga. Wejdę. Oj. Jezu, ale speed. Taki speed, że aż ciężko to kontrolować, widzowie.
Matko jedyna. Co to się podziało? Tu, tu, tu. O Boże. Dobra, lepiej ja wyjdę z tej łódki. No i znowu muszę niszczyć. Swim, swim, swim. Nie wiem, czy nie było szybciej na łódce. No, plan. Zły plan, ale plan. Dobra, i teraz... I teraz w teorii powinnam wykopać ten lód, ale coś mi nie pyka. O nie, widzowie. Jak już mówiłam, pewien zły plan. Nie, nie umieraj, nie umieraj, nie umieraj, nie umieraj. O nie. Bardzo nawet zły. Bardzo. Matko jedyna. Chyba wypadałoby odzyskać swoje itemki, nie? Albo pójść za tą rzeką. Wybieram i to, żeby iść za rzeką. To było złe. Nie wiem, skąd się wziął taki pomysł w mojej głowie. Myślałam, że pod wodą się niszczy szybciej. No ale wida- widać, że nie. I jak dojdę do końca tej rzeki, to wam dam znać, co się dzieje. Okej, widzowie, szłam za tą rzeką, nic nie znalazłam, także jedyną opcją mimo wszystko jest przypłynąć przez tamto morze, potem przez tamten lodowiec. Jak się poszczęści, to wtedy znajdziemy wioskę, a jak nie, no to przegram challenge. Niestety. I mogę zrobić już łódkę, czy nie? Chyba mogę. O, no faktycznie łódeczka. No i będę płynąć zaraz. Tylko teraz muszę znaleźć morze. Bałtyckie. Okej. Świnka. Świnko, cholinko, piciu, piciu, pinko. Dobra. Tu. Świnko. Naprawdę tylko jeden schab. Boże. O, morze. To tak dziwnie brzmi, ja takie o, morze.
Matko, półtorej serduszka. Potrzebuję jedzenia. Dobra, najpierw zabiję tą owcę. A może spotyka ją. Może tak, spotyka to dobry pomysł. Dobra. Tylko dwie baraniny. Dobra, jemy. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Naprawdę? To może świnka mi da chociaż więcej niż jeden, bo tyle mi potrzebne. Daj mi chociaż dwa schabiki. Dwa schabiki, ja naprawdę nie chcę dużo. Nie żądam dużo. No. Jeden. Okej, zawsze coś. Wyruszam w dal. Wyruszam w dal. Jak przepłynę, to dam wam znać. Okej, widzowie, jestem na tym zimowym biomie co ostatnio i patrzcie! Statek i to ładny w całości dojść, prawie w całości i bardzo mi się podoba. Jest na brzegu. Jeszcze nigdy nie widziałam statku na brzegu w swoim życiu. Dobra. Hop. Podsadzę się wełną. I teraz szukanie skrzynki. Cieszę się, że znalazłam ten statek, bo jakbym nie znalazła tego statku, to byłoby ciężko z wygraniem tego challenge'u. A tak może być tu mapa skarbów, a co za tym idzie skarb. No i jest mapa skarbów, kompas niepotrzebny, papier chyba też nie. Więc tego nie biorę. Drugiej skrzynki bym się tu nie spodziewała, także wychodzę. No ja nie. No, co jest? Wychodzę. No, no naprawdę, serio. To było złe. Okej, użyję tej wełny jeszcze raz. Ciężko się z tego wychodzi i mnie to tak irytuje. Dobra. Hop. No co jest? Dobra, idealnie wychodzę.
Jestem dość blisko tego skarbu, z tego co widzę. Ojejku, jak on jest pod wodą, to mi się już odechciewa. Dobra, powinno być idealnie pod tym skarbem. I myślę, że on jest właśnie tutaj. Więc jak uda mi się go znaleźć, to po prostu do Was wrócę. Dobra, widzowie, zginęłam. Ten filmik już jest długi, także niestety, ale nie udało mi się zrobić tego challenge'u. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!